Mieszkańcy wydeptali swoje przejście, bardzo nieoficjalne, ale jednak takie, które jest im potrzebne. Przygotowaliśmy dokumentację i ruszymy z pracami, które będą wkrótce tutaj realizowane. To przejście będzie nawiązywało do właśnie tej ścieżki, którą mieszkańcy sami wskazali.
A wskazali ją krótko po tym, jak Aleja 500-lecia została oddana do użytku. Mieszkańcy osiedla skracali sobie w ten sposób drogę do Kauflandu. Nawyków tych nie udało się wykorzenić nawet policji, która ułatwiającym sobie w ten sposób zakupy pilanom wlepiała 50-złotowe mandaty. Ingerować w przeprowadzoną ponad 5 lat temu inwestycję można dopiero teraz, gdyż właśnie skończył się okres nienaruszalności projektu. Do końca przyszłego tygodnia zostanie wyłoniony wykonawca. Dwa przejścia oraz dojścia do nich mają zostać wykonane do 11 maja. W tej inwestycji partycypuje także Kaufland, który przeznaczył na ten cel 10 tysięcy złotych.